Witajcie. Dzisiaj pokażę Wam pierwszy apartament, w którym spaliśmy w Rumunii, na Krajowej. Może zacznę od tego pokoju. Tu jest jeden pokój, telewizor, widok. Widok taki. Blisko mamy sklep. Tu szafa. Taki pokoik. Teraz pokażę drugi pokój. Tutaj są dwa łóżka. Duży telewizor. Taki mały aneks kuchenny. Jest czajnik. Kuchenka mikrofalowa.
Dobra, dziewczyny, idziecie powoli z plakata. Idzie za mną.
Lodóweczka. Takie podstawy są, że można, jak ktoś przyjeżdża na dłużej, sobie coś ugotować. My tylko jesteśmy tutaj na jedną dobę. Tutaj zostawione są herbatki, cukier, taki stoliczek. Jest oczywiście toster, bardzo ważne. Tak to wygląda. Teraz Wam pokażę, tutaj jest jeszcze balkon. Siatka, taka palarnia, że osoby, które palą, mogą sobie przyjść na balkonik i sobie palą. To jest apartament na trzecim piętrze. Wystarczający jak na jedną dobę. Zamykamy, bo to jest oczywiście klimatyzacja. I jeszcze Wam pokażę tutaj, co tam jest, zaraz nie wiem sama, bo tutaj tak przejść nie idzie. A, tu jest drugi balkon. Tu jest drugi balkon.
I to jest właśnie taki widok. To są takie dwa małe balkoniki. I jeszcze Wam pokażę łazienkę. Jak wygląda łazienka. A za chwilę powiem o kosztach. I tutaj jest łazienka. Tutaj jest oczywiście lustro, umywalka, toaleta. Ja oczywiście mam kaszel, jak zawsze, jak jadę do Turcji. Jaki jest koszt tego apartamentu? Tu jeszcze jest taka szafa, że jak ktoś przyjedzie na dłużej, może się rozpakować. My nie będziemy rozpakowywać, bo tylko się prześpimy i będziemy jechać dalej. Oczywiście Wi-Fi też jest. A naprzeciwko pokoju mamy windę. A tutaj są schody. Można zejść również schodami na dół. Ale tak jak mówiłam, tutaj jest winda. A teraz oczywiście pokażę Wam koszt i gdzie ta miejscówka nasza była, to znaczy nasz apartament. Byliśmy na Krajowej w Rumunii oczywiście. Tu jakby ktoś chciał zobaczyć, gdzie to się znajduje. I koszt apartamentu, zaznaczam, na jedną dobę, na jedną noc. Dwie osoby dorosłe, dwójka dzieci i koszt jest 57 euro. Myślę, że cena nie jest jakaś wysoka, bo apartament jest bardzo fajny, czysty, przyjemnie tutaj przebywać.
Więc żaden posiłek tutaj nie jest wliczony, zaznaczam, tylko sam apartament. No i tak na tym będę kończyła. To jest nasz pierwszy apartament. Będą kolejne w następnych filmikach, a następny filmik będzie o tym, jak wyruszamy właśnie z tego miejsca. Pokażę na zewnątrz, jak wygląda ten apartament, w którym miejscu się znajduje. I jak wyruszamy i jedziemy do Grecji. Przed nami będą dwie granice. Granica rumuńsko-bułgarska i bułgarsko-grecka. Zapraszam Was serdecznie na kolejny filmik, a dzisiaj do zobaczenia.